W pięknym miejscu, środowisku, jak magicznym miejscu. Witamy naszego...
Na pół żart, na pół serio, panie Andrzeju, że to piękne miejsce, to projekcja wielostronnej duszy pana. Pan zgadza się z tym?
Tak, no to co mam wewnątrz, to eksponuję na
Tak, i projekcja
zewnątrz. Mam takich aniołów wewnątrz, którzy mi wspomagają tu proces nawet terapeutyczny.
Anioł Stróż.
Witamy Panie Aleksandrze ponownie. Miło jest gościć tu w naszym programie panel dyskusyjny.
Andrzeju.
Za każdym razem, kiedy siadamy, kiedy Pan tu jest, dyskutujemy na różne tematy. Szczególnie na tematy naszych pacjentów, no bo o czym możemy tu rozmawiać? O naszych pacjentach. Jeszcze raz, bo my już o tym rozmawialiśmy.
Przepraszam, że przerywam, ponieważ to jest dyskusja, trochę nie zgadzam się z panem. Raczej tak, panie Andrzeju. A w naszych pacjentach odzwierciedlony jest cały świat i problemy całego świata. I kiedy pan pracuje z pacjentami, on pracuje, moim zdaniem, z całym światem.
My pracujemy z całym światem.
Całym światem.
Tak. Mhm.
Ziemia ludzi, jak mówił Antoine de Saint-Exupéry, francuski pisarz.
Ja akurat jestem po rozmowie z człowiekiem, który dzwoni do mnie i mówi, że chciałby się spotkać ze mną na seans, ma kilka problemów. No problemy zawsze zazębiają się, bo to nie z jednego problemu drugi się rodzi problem. Alkoholowy pierwszy, choć nie bardzo, drugi hazard, trzeci narkotyki, czwarty problem z partnerką swoją, gdzie byli tam 2 miesiące, rozstali się, on nie może tego rozstania przeżyć. No i chciałby, żeby jemu wymazać z podświadomości, żeby ona w ogóle nie istniała w jego umyśle. Że, no ja myślę, no cóż, no można by było podziałać to tak, żeby ten człowiek emocje nie towarzyszyły podczas spotkania, bo on chce się z nią spotkać, mają sprawy tam do rozwiązania jakieś. No, <laughs> nawet mówiąc według fizyki kwantowej, taki nowy program wdraża się w 21 dni, tak mówiono. 21 dni nowy program. Także z tymi nałogami, uzależnieniami powoli pracujemy. Ale najbardziej jest to, że on nie może znieść, że ta partnerka jego zostawiła, bo on został zostawiony z nią z powodu alkoholu. Trudna dyskusja jest, bo ten człowiek jeszcze mi na koniec powiedział, że nie jest zdecydowany co do alkoholu, że chce odrzucić. No to...
Panie Andrzeju, ja to widzę trochę inaczej. Ja widzę tu
No.
u tego pana, o którym pan opowiada, jeden problem. Problem uzależnieniowy od całego świata, który występuje w strefie uzależnienia od alkoholu, od hazardu i między innymi uzależnienia od partnerki, od innego człowieka, to też jest uzależnienie.
Uzależnienie oczywiście.
A następne zapytanie, dlaczego ten człowiek jest bezbronny, uzależniony? Co jest w jego duszy? Czego może i nie wiemy. I pan ma talent nie tylko badania duszy, a i odczuwania duszy na poziomie emocjonalnym. I ostatni krok, moim zdaniem, u pana będzie tu trzy etapy. Pierwszy, zgodnie z prośbą pacjenta, od uzależnienia. Drugi problem, od ogólnej zdolności do wszystkich uzależnień. I trzeci, najważniejszy problem, gdyby pan pacjent na to zgodził się, od tych cech, które robią tego człowieka bezbronnym, a w uzależnieniach on ucieka od rzeczywistości.
Bezbronny. Od rzeczywistości, którą należy się skonfrontować. Ja myślę, że tam w tym przypadku zadziałało to, że człowiek ma problemy uzależnień, więc partnerka jego zostawia, odchodzi, no bo wiadomo, z człowiekiem z uzależnieniami nie bardzo się dobrze i żyje i <laughs> nawet terapię się przeprowadza z osobami uzależnionymi, bo one mają, to jest problem skryty, uzależnienia są jakby przykrywką swojego problemu, bo tu są emocje ukryte, tak?
Tak. I zgodnie z teorią Erika Fromma, tu jest ucieczka od wolności. Od wolności, która daje nam wolne zachowanie bez uzależnień, a jednak ludzie chcą wolności i jednak chcą uzależnień od innych bodźców, od całego świata i chcą niestety nieświadomo, żeby byli manipulowani przez partnerkę, przez grupy społeczne, przez polityków.
I bardzo trudno przekonywać tych ludzi, że droga wolności nie łatwa, ale ta droga jest najlepsza, kiedy człowiek już sam może. Jak to było w średniowieczu u pustelników, świętych mnichów, im nic nie było potrzebne. Szedli w las, w góry.
Tak.
Nieprzypadkowo Chrystus 40 dni był w pustyni, bez uzależnienia od tego świata.
Na odosobnieniu.
I wtedy człowiek potrafi nie tylko pomóc siebie za pomocą Pana, platformą dla tego pacjenta będzie Pan, ale potrafi pomagać innym, jak były zraniony, dusza zranionego człowieka, a teraz już go przykład będzie dla innych. Jak człowiek za pomocą Pana, a później sam zwyciężył i już nie jest uzależniony.
No nie jest uzależniony, ale zawsze może wrócić do tego uzależnienia, jeżeli nie zmieni swojego życia, styl życia.
Styl życia. Tak jest.
Bo to jest coś, co wracamy później po seansach w to samo środowisko, do tych samych ludzi. I to samo robimy. I ten...
Do tego samego bagna, które zaciąga ponownie, ponownie i trzeba mieć duży stopień oczyszczenia, wykorzystać rezerwy siły duchowe, które czasami zablokowane, przechowane, a Pan wyzwoli te siły życiowe za pomocą swoich wspaniałych technik. Na przykład wyobraźnia, imagoterapia, pokazać bogactwo przez wyobraźnię dróg dla tego Pana, innych ścieżek, które doprowadzą go do wolności, do powierzchni góry, gdzie czysty oddech, gdzie jasne słońce, gdzie nie ma brudu.
No, fajnie zmienić to, żeby człowiek był wolny i nie uzależniał się od innych, prawda?
I od innych też.
No to jest też problem, kiedy uzależniamy się i nie możemy. Ale te uzależnienia też nas wiążą od dzieciństwa. Od mamy uzależniamy.
Od rozwoju tak zwana psychodynamika osobowości. Gdzieś jest fiksacja w konkretnym wieku i niestety skutki na całe życie. I pan jako śledczy, oprócz tego, że pan jest terapeuta, jako śledczy w kolejnym etapie pan bada, gdzie, kiedy fatalna była fiksacja jakichś przeżyć lat dziecinnych, oddźwięk których ma w dorosłym życiu i jak dać możliwość stworzyć alternatywne, nową osobowość.
Stąd dobra jest regresja wieku i potrzebna taka regresja.
Regresja wieku.
Regresja wieku, żeby dotrzeć do przyczyny.
Do jaźni, jak mówił Jung, żeby zaczynać od zera. Ponownie.
Ponownie. Jaźń nie jest takim zerem, bo jaźń jest to świadomość wyższa, która jest jądrem człowieka, jest sednem całej sprawy, czyli jest początkiem tego wszystkiego i końcem. Jak mówił Jaś, zaczyna się i w tym samym miejscu się jakby kończy. Jak my to mówiliśmy poprzednim razem, że coraz więcej ludzi uzależnionych, bezwolnych ludzi, którzy nie dają sobie rady. Stąd nam cały czas przybywa coraz więcej osób potrzebujących tej terapii. To tak jak pan widzi, czy jest, ja mam to pytanie takie może dla i naszych, bo my troszkę Polacy mówią, że są Europejczykami, a wschód, czy na wschodzie są te same problemy, co w Polsce? Przyjmuje pan tu i tam przyjmuje?
Europa ma jądro, które wspólne dla całej Europy, a kolory konkretnych regionów, konkretnych miejscowości, konkretnych państw Europy dają niepowtarzalność i bogactwo konkretnego narodu, którzy razem tworzą nową Europę.
Tak. Chociaż to centrum Europy przesuwa się trochę na wschód, bo tak naprawdę my nie jesteśmy tym centrum Europy, bo Europa gdzieś tam ma podobno swój środek na Ukrainie, jakbyśmy mówili o centrum Europy.
To część Europy i teraz rola Ukrainy, że ona tworzy nową Europę.
Geograficzne to jest sprawa.
Teraz Europa w frustracji, w rozpaczy, w kryzysie i właśnie Ukraina broni europejskich wartości.
No, dobrze było, ale alkohol też na Ukrainie rozpowszechniony jest, prawda?
Tak, tak samo jak i u was, jak i w Finlandii.
Bardzo jest... No ludzie szukają w tym alkoholu jednak, powiedzmy, hormonów szczęścia, endorfin szczęścia, tak? Bo jednak alkohol daje zadowolenie, szczęście, no, zapomina człowiek o problemie swoim, który ma, tak? Pijąc alkohol.
A kiedy pokazać, odblokować bogactwo duszy, Ona będzie działać mocnym planem, lepiej jak alkohol. I to jest sztuka, nawet nie nauka psychoterapii. Stworzenie nowej osobowości, kiedy alkohol niepotrzebny. A ponieważ nie wykorzystujemy źródła naszej osobowości, no, przy napięciu alkohol.
Mhm. No pewnie, rozładowuje napięcie, powoduje, że zapominamy o sprawie, o problemach, o długach, o sprawach finansowych, mówię, domowych, rodzinnych i wszystko traktujemy lajtowo. Dlatego odpowiedź dzisiaj była, że on lubi alkohol, ten człowiek, ale no i nie jest do końca zdecydowany. To mówię, to jest tak jak człowiek, wie pan, chory, nie jest zdecydowany, czy chce się leczyć. On mówi, że chce się leczyć, ale nie, z tym leczeniem jest trudno. Pytanie jest, czy po pierwszym seansie ustępuje alkohol. Na pewno już powstaje niechęć do alkoholu, bo mamy różne metody. Tak jak pan nawet podstawia pod nos alkohol, żeby dokładnie takiemu alkoholikowi, który lubi ten zapach, lubi smak alkoholu. Czy alkohol ma smak, to nie wiem, ale twierdzą, że ma jakiś tam smak, żeby zniechęcić jego, zbrzydzić alkohol. Zakładam 3 podstawowe seanse z problemem alkoholowym i tak uważam, że to jest bardzo mało. Jak ludzie chodzą na odwyki po 6 tygodni, po 3 miesiące, a nawet po pół roku. Potrafią być jak na wczasach wyłączeni i tak wracają i znowu sięgają po alkohol. Dlatego, że na pewno dla tych osób, żeby wmówić, żeby zniechęcić do alkoholu, jest to bardzo skuteczne, bo można odizolowaniu człowieka od alkoholu to zrobić, ale nie rozwiąże się tam problemu, który, dlaczego on pije, bo ma ten problem. 3 podstawowe seanse to też nieraz bywa dużo dla pacjenta, może i dużo finansowo, <laughs> ale czasowo jest bardzo to skondensowane w jednym. Już nie da się bardziej krócej pracować, choć po pierwszym seansie już zniechęcamy, ale żeby utrwalać, to nawet zaleca się słuchanie nagrania autohipnozy sobie potem przez Co najmniej te 3 tygodnie, żeby utrwalać nowy program. No, według mówiliśmy fizyki kwantowej, ten nowy program wdraża się za każdym razem głębiej. Mamy takie nagrania płytek przeciwko alkoholowi. To różne są do słuchania i słuchają ludzie i wtedy zmienia się nastawienie człowieka do... To są właśnie te nagrania, których już mówiłem, one u mnie po każdy pacjent otrzymuje po seansie nagranie. Nabywał u mnie co najmniej 2. Imagoterapia, alkohol, odwyki. Tak. Czy miał pan takie sprawy, że po jednym seansie już nie pił ktoś? Całkowicie?
Żeby nie zapominać o jednym dowcipie. W rozmowie dwóch przyjacieli, no co, to było trudno rzucić palenie? Nie, to było łatwo. 10 razy rzucałem i zawsze to było łatwo.
<laughs> 10. Za każdym razem było łatwo. 10 razy rzucał. Tak samo i tu. To będzie wracało, dopóki problem nie rozwiąże się.
Przyczynowa terapia i właśnie mechanizmy pana imagoterapia już nie tylko odrzucić alkohol, a ukryty alkoholem problemy u podłoża góry lodowatej.
Tak, to jest góra lodowa, <laughs> która ma się...
A alkohol powierzchniowa część.
Powierzchniowa część, to jest tylko kamuflaż alkohol, to jest demonstracja, to jest protest, pokazuje, że ja jak ja się czuję tutaj, że problemu nie ma, jestem wesoły po alkoholu, prawda?
Nie alkohol jest przyczyną alkoholizmu.
I tak z innymi nałogami jest. Jeżeli przychodzi ktoś do pana, panie doktorze, 3 nałogi, alkohol, no hazard, no, narkotyki, papierosy, hazard,
Pod pantoflem u innej osoby
seksomania jeszcze, bo to wiadomo, tak, seksomania.
jako zastępcza reakcja wtórna.
No i chce się wyzbyć wszystkiego naraz. No ja mówię od siebie od razu, mówię, że nie, u mnie takiej możliwości nie ma. U pana jest taka możliwość, żeby wszystkie nałogi załatwić za jednym spotkaniem?
Zawsze trzeba określić dla pacjenta, i to jest honor terapeuty, a problem, że problem jest wielostronny. Decyzja oczywiście należy do pacjenta, a dług terapeuta pokazać, że go skromna prośba uwolnić od jednego nałogu to tylko początek. Oczywiście możemy pomóc. A co dalej? A dalej trzeba postępować, oczyścić psychikę od tego, co prowokuje te problemy. Niestety W wschodniej części Europy i tu, i dalej na wschód ludzie szczęśliwi, kiedy nie ma problemu. Tylko gdzieś tam na zachodzie już jest uświadomienie, że to nie jest wszystko, że trzeba iść dalej. I poziom kultury, a pan jest przedstawicielem kultury, przekonać pacjenta o postępowaniu w przyszłości, a początek oczywiście oczyścić, uwolnić od konkretnego nałogu.
Musimy znaleźć jakiś sposób katarzisu, bo katarzisem również są nałogi nasze, żeby oczyścić i uwolnić. Tak naprawdę alkohol uwalnia człowieka. My wczoraj mówiliśmy o katarzisie, obmywamy wodą, oczyszczamy się. Spowiedź nawet w kościele jest katarzisem, czy to będzie indywidualna, czy zbiorowa. Psychoterapia jest katarzisem. Ale taki katarzis możemy również sami sobie przeprowadzać. Mówiliśmy już o tych naszych szkoleniach, które robimy, gdzie uczymy tych metod, jak człowiek sam z sobą powinien pracować. Ja w swojej książce metody tutaj katarzisu, jak ludzie powinni z sobą pracować. To jest właśnie ta książka tak zwana o pozytywnym myśleniu, gdzie mówię. No bo żeby pozytywnie myśleć, to trzeba przestać myśleć negatywnie, żeby oczyścić się. I to jest formą katarzisu, bo w tych moich książkach opisałem różne metody, 10 książek, które wydałem, napisałem, w tym i o reinkarnacji, choć to taka, powiedzmy, nietypowa. Co pan myśli o tym katarzisie, żeby samemu sobie robić? Samemu.
Katarsis jest wielostronny i zgadzam się z panem, że mnóstwo doświadczeń katarzisu najpierw byli w religiach. W religii to tłumaczono a priori jako sakrament.
Tak, no są
A w naukowym sensie my jeszcze tłumaczymy to zjawisko, które doprowadzi do odreagowań niegdyś wypartych, ważnych lub raniących przeżyć lat wcześniejszych, lat dziecinnych.
Mhm. Mhm.
Kiedy racjonalne podejście, analiza napotyka się na opór ze strony nieświadomości pacjenta, a katarzys, to jest emocjonalny wpływ, daje takie możliwości, żeby tego oporu nie było. I idzie odreagowanie problemy. I kiedy jest, panie Andrzeju, skutek, po tym skutku zawsze trzeba przeanalizować, określić, co trafiło się. Gdyby tego nie zrobiliśmy, to jest ryzyko ponownego wyparcia To, co potrafiliśmy zrobić w głęb nieświadomości. Zawsze po katarzisie trzeba analiza. Nazwać złego ducha po imieniu, jak w baśniach, i on traci siłę.
Jak i w religii złego ducha po imieniu nazywamy.
Tak.
Demonami, diabłami.
Najpierw wyrzucić, to jest egzorcyzm, katarzis, różne określenia tego, a później analiza.
Tak.
To drugi etap, nazwa określić, dać strukturę. I wtedy już nie istnieje to zjawisko, kiedy ono przeanalizowane.
Ale to jest ciekawe właśnie, że chcemy, żeby ktoś był inny, winny, tylko nie ja. I my musimy jako terapeuci znaleźć tu obiekt,
Złymi zawsze są inni.
<laughs> jakiś obiekt przeniesienia. Czy to będzie <laughs> w tym przypadku, nawet rozmowa w czasie, kiedy rozmawiam z człowiekiem z problemem alkoholowym, on mi mówi, wie pan, to nie mój problem jest, bo ja jestem, to znaczy ja to powiedziałem, że on jest ofiarą, bo dziadek pił, pradziadek pił, jak mówię, taka moja karma jest i oni są winni.
Karma taka, tak?
Ja powiedziałem, to co pan myśli, że oni są? Tak, no oni, bo wie pan, Amerykanie znowu coś tam odkryli, że w genach właśnie Amerykanie odkryli, że są geny alkoholu. Ja mówię, proszę pana.
To nie jest fatalne. Nie zgadzam się, geny to jest jedna z podstaw, jeden z punktów, ale on może być na całe życie ukryty i nierealizowany.
Oczywiście, oczywiście.
I dorosły człowiek, dojrzały człowiek ma odpowiedzialność, żeby być self-made man, jak mówiono w Ameryce.
Tak.
Człowiek, który tworzy siebie sam i ma za to odpowiedzialność, wbrew swoim genom.
Samego. Ale to, co wcześniej mówili, przeniesienie, transfer. Winę przerzucam na kogoś. Wszyscy są winni, tylko nie ja jestem winny. Ja jestem ofiarą. Chcemy pokazać, że to wszystko, co się dzieje we mnie, to są...
A ja jestem sierotą, stąd można wtedy powiedzieć temu człowiekowi, że on nie istnieje.
No bo nie...
Istnieje dziadek, choć i nie żyje, istnieje ojciec, a on nie istnieje, nie ma go osobowości. Nie ma.
Dlatego tu w tym wypadku moja imagoterapia jest bardzo skuteczna, bo jeżeli słyszę, to ja w jego podświadomości, wyobraźni przywołam tego dziadka, pradziadka i powiem: dziadku, zabieraj ten alkohol od swojego wnuka i alkohol, a wnuk mówi, dziadku, ja nie chcę twojego już alkoholu, zabieraj go.
Tak.
I wtedy te mistyczne czy duchowe wyobrażenia, że
Mityczne. Mit terapeutyczny.
terapeutyczne, mityczne, tak, jest on, dziadek zabiera w torbę alkohol na plecy i odchodzi w jego wyobraźni. I wtedy on wie, że już On jest oczyszczony, bo dziadek mu zabrał to, co przekazał jego swoją karmą w genach, jak on to powiedział. No.
Idź do dziadka lub współpracujesz ze mną. U nas tu trzy sylwetki. Ty, ja i choroba. Na czyjej ty jesteś stronie? Retoryczne i nieretoryczne pytanie.
Świetnie. To dobrze, te nasze rozmowy przybliżają słuchającym temat ten. Gdzie tkwi problem? Gdzie diabeł siedzi? W której stronie? Ja, ty, on. Nie będzie ten diabeł winny tego wszystkiego, a diabłem są inni. Nie ja jestem. I dobrze, imagoterapia pomaga.
Pomaga wybudować pałac z brudu, z gliny, ponieważ nie ma u tego człowieka marmuru, a pałac jednak można wybudować ze wszystkich źródeł, nawet brudnych.
Czyli imagoterapia czyni cuda.
Tak.
Cudem jest to, że my decydujemy się. Jeszcze ważne, żeby zapytać takiego człowieka, który poddaje się terapii, czy on zdecydowany jest terapii. Ale niejednokrotnie nie jest zdecydowany. To on robi to dla żony, dla dzieci, dla rodziny. On nie robi to dla siebie, czyli nie chce zmienić problemu.
Im więcej to robisz dla siebie, tym więcej dla twojego otoczenia
I dla żony, i dla dzieci, i dla rodziny, i dla społeczeństwa.
będzie. Tak, i dla dzieci.
Smutne jest, że kiedy trafiają do nas ludzie z problemem alkoholowym, wtedy, kiedy rzeczywiście na dnie są. Prawo jazdy stracili, pracę stracili, żona rozwodzi się, dzieci nie odsuwają się od nich. No to wtedy zostaje dwie sprawy. Albo ośrodek dla bezdomnych, albo leczenie wtedy zostaje. No podejmuje się już tego leczenia, bo to już nie ma nawet za co się leczyć. Dlatego ci ludzie oddają te pieniądze, bo zapożyczają się, żeby leczyć się. Najczęściej to rodziny im pomagają. Ci, od których się odsunął z powodu alkoholu, no bo kto pomoże jemu? Święty Boże nie pomoże. Zapożegnamy się z naszym aniołkiem tutaj światłości terapeutycznym. Miło było dzisiaj porozmawiać, bo każdy temat jest wyjątkową sprawą. Także nam też spontanicznie wychodzą terapie. To jest taka studnia bez dna, nasze problemy, które my tutaj doświadczamy z pacjentami. To jest ten taki konfesjonał, gdzie dużo dowiadujemy się osobistych rzeczy od ludzi, ale one zazwyczaj powielają się. Ludzie mają podobne problemy. Czyli Problem sedno jest w jednym, w tym, że nie dajemy rady sami kierować się swoim życiem, decydować, że tu decyzja jest, nie ciało reaguje i tylko rozum decyduje o tym, co ja mam robić w życiu.
Jak mówił Hegel, idee rządzą światem. Wydaje się, że to pan produkuje idee, a jednak oni krążą w przestrzeni kulturowej i pan jest medium, przez którego te idee mogą być wykorzystane dla dobra pacjenta.
Dziękuję Ci i Panu dziękuję.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.
Przesyłamy pozdrowienia od naszego anioła i od nas.